Lubaczowski. Produkt regionalny.
Witam Państwa ponownie już po raz trzeci z Baszni Dolnej, z gminy Lubaczów, gdzie trwa Festiwal Kultur i Kresowego Jadła.
Coś, czym ten region może się szczycić i nikt inny takiego miodu pod taką nazwą miód lubaczowski nie może wytwarzać.
Proszę Państwa, przypomnę, że już za nami gotowanie, konkursy kulinarne, gotowanie z gwiazdą.
Tutaj w dwóch odmianach Robert Sowa mówił, że bardziej smakował mu miód, który, który Marto?
Natomiast przed nami wielka rekonstrukcja historyczna i zamiast opowiadać, to poprosiliśmy do studia, naszego mini studia niejako organizatorów tego wielkiego przedsięwzięcia, żeby opowiedzieli nam, co to takiego jest.
Lipowy. Lipowy. Robert Sowa poleca miód lipowy, no ale każdy ma swój smak. A z miodu tego można zrobić naprawdę niesamowite rzeczy. My ciągle do tego wracamy, ale jesteśmy no, zauroczeni pomysłowością pań z kół gospodyń wiejskich.
Panie Mirku, zacznę, Mirosławie, zacznę od Pana. Czy może być tu przypadek w rekonstrukcji bitwy pod Niemirowem?
No, absolutnie nie ma tu przypadku, ponieważ znajdujemy się na terenach, gdzie Jan trzeci Sobieski jeszcze wtedy jako hetman gromił czambuły tatarskie, które w ramach wojny polsko-tureckiej zapuściły się na te tereny.
Pierogi z makiem, rodzynkami i orzechami i oczywiście z miodem. Karkówka na miodzie, mioto, miodownik bałański. To są dania, które pojawiły się w konkursie na najlepszą potrawę regionalną na bazie miodu.
Pamiętajmy o tym, że najpierw padł Kamieniec Podolski, później poszli pod Lwów i tutaj trzy zagony takie tatarskie, właśnie tu Lubaczów, Basznia,
Dalej mamy piersi z kaczki w miodzie. Żeberka w miodzie z kapustą. Pieczeń w miodowym sosie. Ja wiem, że się troszkę Państwem zmęczę,
Krasnobród.
Hrubieszów, Krasnobród, Zamość, te czambuły tu pustoszyły tę ziemię, tu wycinały w pień ludność cywilną, brały jasyr właśnie i tu doszło do tych walk, prawda, nieliczne siły polskie, nieliczne siły polskie pod wodzą wielkiego e, stratega hetmana e, Sobieskiego rozbiły te czambuły tatarskie, także nie ma tu przypadków.
wymieniając te wszystkie yy, potrawy, no ale też chcę Państwa yy, zainspirować, żeby no, kosztować, smakować, yy, no i ten miód wykorzystywać w zaciszu domowej kuchni albo w salonie, częstując gości, których oczy będą rosły ze zdziwienia, że takie pyszności są tutaj na tym terenie.
Tu odtwarzamy historię i właśnie po to tu jesteśmy, po to są właśnie Tatarzy, po to jest jazda polska, żeby tu właśnie odtworzyć to, co działo się w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku.
Kwiat cukinii w glazurze miodowej to jest coś. To moje ulubione danie właśnie, ten kwiat cukinii. Myślę, że to musi być coś wyjątkowego i smakowo, i wizualnie.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, w co, w jakie role wcieli się akurat Przemyskie Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej dziesiątego Doku.
Na pewno każda z Was będzie smakował miód cukinii miodowy. Proszę Państwa, oprócz koncertu Niespodzianki Kresów, to już za moment, ostatnich dzisiaj tańców, e, oprócz Gwiazdy Wieczoru, czyli
No my tutaj akurat pomagamy przy, że tak powiem, reżyserii tego widowiska, które będzie
Przedsięwzięcie.
zespołu Brathanki, no i tej wielkiej rekonstrukcji rycerskiej, czeka nas jeszcze widowisko Teatru Ognia.
tutaj miało miejsce, a głównymi aktorami tutaj tego, tego widowiska jest właśnie grupa Tatarów, prawda, kolegi Michała i kolegi Karola, jazdy polskiej, no wspaniale prezentująca się husaria, jest piechota, no i organizator, prawda, pan wójt tutaj, który
Też gorąco Państwu polecam, bo to będzie coś no, zabawa w bardzo, bardzo widowiskowego, więc warto
Zaraz do pana wójta
tak,
na to sobie
przejdziemy.
tu nas wszystkich zaprosił.
poświęcić czas. No, Państwo muszą jakoś dokonywać tych wyborów, jakoś decydować się, z czego Państwo skorzystają.
Panie Karolu, ile jest prawdy w tym, że przyjechaliście z dwoma armatami, z końmi, że będzie husaria?
No, atrakcji jest tutaj naprawdę sporo, a to wszystko w ramach dziewiątego
No tak naprawdę na polu bitwy wystąpią cztery armaty. Husaria też będzie.
A mar- mikrofon poprosimy, panie, panie Karolu, mikrofon poprosimy.
Festiwalu Kultur i Kresowego Jadła. Kresowe Jadło, czyli konkurs kulinarny po
O właśnie.
Yy,
raz piąty,
Jest szabla, niepotrzebny mikrofon.
oczywiście będą armaty na polu bitwy, będzie również husaria, yy, bo taka była historyczna prawda.
miodowy po raz pierwszy, a w przyszłym roku edycja jubileuszowa, dziesiąta, ale już w innym miejscu, bo w Kresowej Osadzie, która niebawem zostanie ukończona, więc po raz ostatni, wszystko na to wskazuje, spotykamy się
W, w tej bitwie kilka armat strona polska posiadała. Yy, oczywiście były to lekkie armaty, falkonety, takie, które można było przez te dzikie pola ciągnąć,
Przewieźć.
tu, w tym miejscu,
yy, bo przecież dróg yy, takich jak
Wtedy nie było.
na tym niesamowitym stepie.
współcześnie oczywiście nie było. Yy, więc były lekkie armaty, yy,
A za chwilę Trzeba też pamiętać, że jazda tatarska, bo generalnie wojsko tatarskie to była głównie kawaleria, lekka kawaleria, było mało odporne na ogień właśnie armat, yy, ogień muszkietów i w tych miejscach, kiedy spodziewano się zmasowanego ataku jazdy tatarskiej, właśnie starano się zgromadzić artylerię plus oddziały muszkieterów po to, żeby właśnie w tych momentach powstrzymywać ich tym strasznym ogniem falkonetów i muszkietów. Natomiast czy wystąpiła w tej bitwie również husaria? Oczywiście tak. Musimy pamiętać, że husaria, która przeszła do historii przede wszystkim jako jazda ciężka, która miała zadanie przełamywać jazdę i, i piechoty przeciwnika właśnie takim potężnym uderzeniem ciężkiej jazdy, potrafiła, jeżeli była taka potrzeba, walczyć jako jazda średnia, a nawet jako jazda lekka, bo jeżeli husarz odpiął skrzydła, zdjął pancerz, napierśnik, no to wtedy, wtedy oczywiście tracił na wadze i występował jako towarzysz pancerny.
Tracił na wadze.
Natomiast jeżeli w ogóle ściągnął opancerzenie, pozostawił sobie tylko lekką lancę czy szablę, to, to na dobrą sprawę był lekką jazdą typu lisowszczyków i on już był w stanie nawet dogonić i skutecznie ścigać lekką jazdę tatarską.
Pędził jak wiatr. Nawiązać. No i panie Michale, czy długo trzeba ćwiczyć, trenować? Nie wiem, co jeszcze robić, aby pokazywać taki kunszt, którym myśmy was podglądali w trakcie próby generalnej, aby pokazać to, co pokażecie o dziewiętnastej chyba trzydzieści, jeżeli dobrze pamiętam.
Zgadza się. Salamu alejkum. Tak pozdrawiając po bardziej, bardziej orientalnie. W takich warunkach i w, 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 w trakcie inscenizacji udział biorą najlepsi z, z najlepszych.
Z najlepszych.
Tutaj trzeba naprawdę mieć bardzo dobrze wyszkolone konie, dlatego że dużo się dzieje, jest tak jak wspomniał pan, pan Karol, szybko, jest, jest artyleria, artyleria, so, jest piechota, są pikinierzy, jest to oczywiście ciężka, ciężka jazda.
I szybko się dzieje.
Tatarzy słynęli z, ze swojej zwinności z, z, i była to, tak, tak jak wspomniano, tak lekka i bardzo szybka, szybka jazda, używająca do działań zaczepnych łuków.
Zręczności. Tak.
Oczywiście e, także, także dobywała szabli, gdy dochodziło do starcia, do starcia wręcz. A, ale e, zapraszam wszystkich chętnych, bo pierwsze kroki nie są, nie są trudne.
O właśnie.
Z łuku można się nauczyć strzelać także z ziemi.
Niekoniecznie jeżdżąc konno.
Również właśnie, również metodą wschodnią można, można przejść przeszkolenie powiedzmy kilkugodzinne i już zacząć z kilku, kilkunastu metrów trafiać w tarczę. To sprawia dużą, dużą przyjemność i dużą, dużą frajdę.
Ale skoro pan o tym mówi, to proszę mi powiedzieć, czy młodzież żyjąca tutaj na tym terenie, gmina Lubaczów, może z państwa konkretnych usług, doświadczenia skorzystać, założyć własne stowarzyszenie, aby brać udział w takich rekonstrukcjach, w jakich wy, bo dodajmy, że skoro mówimy o bezrobociu, to wy z tego żyjecie.
Również, również. Dla części z nas jest, jest to dodatkowe zajęcie hobby, a niektórzy zajmują się tym praktycznie prawie zawodowo.
W, w niekt- dla, dla niektórych grup to już jest, powiedzmy, przemysł czy, czy praca przez cały sezon, przez kilka miesięcy letnich. Ale wracając do pytania o młodzież czy o, o, o przeszkolenie się, poczyniliśmy już pierwsze kroki, dlatego, ponieważ wczoraj były prowadzone takie mini warsztaty łuczniczo-szermiercze.
Tutaj na tym terenie.
Tak, na tym terenie każdy mógłby, mógł spróbować, co to jest, jak wygląda strzelanie z łuku wschodniego, refleksyjnego, takiego krótkiego łuku, którym posługiwały, posługiwali się Tatarzy oraz pozostałe ludy, ludy koczownicze, czy, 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 czy łucznicy konni.
Mhm. Mhm. I z jakim skutkiem?
Z, z, z dużym skutkiem. Przez, w polskiej armii łuk był używany w, dosyć powszechnie przez ponad dwieście lat. To tak kolega, e, pan Karol wspominał.
Ale ja się pytam, z jakim skutkiem ćwiczyła ta młodzież z tego terenu? Czy im to wychodziło? Czy można mieć nadzieję, że mogą założyć takie stowarzyszenie, aby wam dorównywać do najlepszych?
Zawsze, prawie zawsze jestem zaskoczony in plus e, po kilku minutach e, wieloma, wieloma uczestnikami czy wieloma osobami. Na początku wydaje się, że słaby materiał, a po kilkunastu strzałach, po kilku podpowiedziach i poprawkach okazuje się, że strzały zaczynają szukać tego środka i, i, i trafiają, trafiają celu.
I idą do celu.
Widać, że, że wielu, jest tu trochę ta, talentów łuczniczych, więc zapraszam chętnie, tak, Polskie Stowarzyszenie Łucznictwa Konnego czy Łucznictwo Konne.
Warto o tym pomyśleć.
W internecie można znaleźć praktycznie obecnie wszystko. Prowadzimy też szkolenia, zachęcamy do kontaktów z nami czy z innymi, z innymi osobami zajmuje, zajmującymi się łucznictwem.
I dodajmy, proszę Państwa, że, że akurat pan Michał przyjechał z Białegostoku, ale razem z nimi do rekonstrukcji startują no koledzy w zasadzie, Warszawa, Poznań, mamy Przemyśl, mamy Sandomierz.
Również koledzy, tak, z Poznania, z, z Poznania, z Torunia.
Dodajmy, proszę Państwa, że w rekonstrukcji także bierze Cieszanowski, udział Cieszanowskie Bractwo Srebrnego Miecza. Panie wójcie, ostatnie pytanie. Kresowy, Festiwal Kultur i Kresowe Jadło to tylko dwa dni w roku. Co może Pan zaoferować ludziom, żeby ich przekonać, że warto tutaj przyjechać nie tylko w sierpniu, kiedy trwa właśnie ten festiwal?
Oczywiście sierpień jest najistotniejszy z racji okresu wakacyjnego, ale zapraszamy turystów, naszych gości w ciągu całego roku. Przypomnę, że w zimie organizujemy wyścigi psich zaprzęgów.
Mhm.
Zapraszamy również na tą imprezę. To jest taka atrakcja dla tych, którzy szukają, yy, szukają różnego rodzaju imprez zimowych.
A we wrześniu?
Na wiosnę organizujemy miodową majówkę, właśnie tą, która promuje tutejszy lubaczowski miód, yy, która, którą staramy się właśnie zachęcić gości naszych do odwiedzenia tego terenu i skorzystania z tych atrakcji kulinarnych także. We wrześniu w tym roku najważniejsza dla nas impreza, otwarcie Kresowej Osady. To jest produkt turystyczny, który ma właśnie skupiać te rzeczy, które tutaj wszystko razem, które prezentujemy na festiwalu.
Wszystko razem. Proszę Państwa, ja się ogromnie cieszę z, tej, z tego otwarcia, dlatego że byłam, kiedy wbijano niejako pierwszą tablicę informacyjną i tam było napisane sierpień dwa tysiące trzynasty, mamy opóźnienia dwa tygodnie. Chciałabym, żeby wszystkie autostrady w Polsce były budowane w takim, w takim tempie. Podsumowując, Pewno za piętnaście dwadzieścia minut rozpocznie się wielka rekonstrukcja bitwy pod Niemirowem. Natomiast zaraz później, albo jeszcze troszeczkę wcześniej, Teatr Ognia i proszę Państwa, dwudziesta pierwsza, koncert bratanków. Jeszcze raz mówię, jak ktoś się nudzi w domu, ogląda telewizor, to zamiast oglądać, już się nasza transmisja kończy, zapraszamy tutaj do Baszni Dolnej, będzie świetnie, żegnamy się i nie mówimy do kiedy. Zapraszamy do Baszni Dolnej, do gminy Lubaczów. Do widzenia i dziękujemy bardzo za całe spotkanie dzisiejszego dnia. Do widzenia.